Wyobraź sobie, że wchodzisz do sklepu z pustą głową, nie masz pojęcia a propos tego, co wybrać, co jest ciekawe, jakie są obecne trendy w grach, więc jesteś już w tym sklepie. Mijasz alejki z tysiącem robotów kuchennych i są one. Gry. Czym wtedy kierujesz się podczas zakupu? Ano mając głęboko gdzieś zasadę nie oceniaj książki po okładce, gapisz się na box art, próbując ocenić, co to tam na tej płytce czy kartridżu się mieści. Tylko sprawa z okładkami jest bardziej skomplikowana niż mogłoby się wam wydawać. Masz wujka w Stanach? Prosząc go, by ten wysłał ci grę na pierwsze PlayStation tylko dzięki opisanej okładce, gwarantuję, że dostaniesz coś zupełnie innego albo zupełnie nic. Prawdziwa historia z Dragon Ball Final Bout. I choć większość z nas mogła nawet tego nie zauważyć, z uwagi na to, że mamy swoje wersje, dzisiaj zastanowimy się, dlaczego okładki w różnych rejonach świata są inne. Bo już od najdawniejszych czasów okładki gier wideo były sposobem przyciągnięcia graczy. Kilkubitowe konsole nie posiadały mocy przerobowej, by pokazać niezwykłości, jakie czekają nabywcę. Trzeba było zatem w pewien sposób grafiką sprzedać pomysł, wskazówkę, czym będzie gra, którą za chwilę odpalisz. Przedstawić emocje, tutaj akcja będzie grała główną rolę, tutaj możesz się bać, a tam trafisz na uroczą platformówkę. No chyba że ktoś zobaczył tego kultowego Megamena, wtedy to zdecydowanie tylko strach. Kiedyś decyzja, co kupić, a co zostawić na półce sklepowej, była o wiele trudniejsza. Brak ogromnych kampanii promocyjnych. Zazwyczaj tylko czasopisma branżowe mogły przedstawić nam screenshoty i to tylko screenshoty, bo z jakiegoś powodu dalej nie możemy drukować gifów. No ale najważniejszym aspektem jest tu internet. Dziś na wyciągnięcie ręki, dosłownie. Mamy gameplaye, przecieki większe i mniejsze, piękne cinematiki zagrzewające naszą wyobraźnię. Innymi słowy, kiedyś trzeba było postarać się bardziej, a jednym z tych aspektów było badanie rynku. Artyści mają za zadanie stworzyć pewien portret tytułu. Niklas Åkerblad, twórca okładki do Hotline Miami, nazwał proces manipulowaniem uwagą odbiorcy, która różni się w zależności od rejonu. Dosłownie P A L, N T S C czy N T S C J. Idealnym odniesieniem są, powiedzmy, plakaty filmowe. Nie tylko pojawiają się różne wersje w różnych krajach, ale przede wszystkim wskazuje nam to potrzebę tego typu grafik. To marketing. Choć każdy artysta będzie tworzył coś na swój sposób unikalnego, to głównym celem jest oddanie klimatu gry, ale i trafienie nią do największej ilości potencjalnych nabywców. Przykładowo BioShock Infinite został tak przygotowany wizualnie. Miał trafić do każdego. Dishonored dorobiło się sześćdziesięciu konceptów. Sunset Overdrive również mocno pracowało nad uchwyceniem kilku kluczowych aspektów.
Wszystko zatem rozbija się o gust konsumenta. Europa różni się od Stanów w odbiorze pewnych tropów kulturowych. Inne aspekty przemawiają do osób wychowanych na bardziej disneyowskiej animacji, a inne do tych, którzy dorastali z anime albo nawet trzymali się tego stylu od zawsze. Ale to też nie tylko ta kwestia. Generalizacja jest w tego typu podejściach ważna, nawet jeśli zakrawa o stereotyp. Bo wiecie, hehe, Amerykanie lubią akcje i ważne jest, by pokazać dynamiczne sceny w nieruchomym obrazku. No i tak się robiło. Czy japoński horror różni się od europejskiego czy amerykańskiego? Oczywiście. Jako case weźmy tutaj thriller Heavy Rain. Wszyscy znamy okładkę z małą figurką origami. Jest kluczowy deszcz, jest odrobina krwi, suspens, tajemnica i minimalizm. Japończycy dostali bardziej niepokojącą wersję, choć równie przyjemną estetycznie. Oto twarz wynurza się z tafli wody. Nie wiemy, czy to zabójca, może to jego ofiara. Co otrzymali Amerykanie? No właściwie plakat filmowy dreszczowca z każdą możliwą postacią z gry. Brak tu subtelności, choć filmowość ukazali perfekcyjnie.
I'm investigating the case of the Origami Killer.
Najlepszym sposobem na ukazanie różnic jest przedstawienie kilku okładek. Szybko załapiemy te trendy. Platformówka Tombi w Europie ma uroczą plastelinową grafikę. Ładne, kolorowe i dużo zdradza z tego, czego możemy się spodziewać. W U S A rysunkowo ciemniej i raczej, no dziwnie. No i z jakiegoś powodu zmieniono także tytuł na Tomba. Szukałem, czy to jakieś obraźliwe określenie, ale raczej nic. Najmocniejszą różnicę mają jednak chyba okładki do serii Final Fantasy. Szóstka dla przykładu ma Clouda pokazującego swój cool giga miecz i jakieś czarno-białe budynki przed nim. Co w Europie? Jedynie napis i enigmatyczna grafika w tle bardziej budząca pytania. To samo działo się w następnych częściach. Przepiękne Final osiem zgodnie z duchem poprzedniczek kontra hej, to są nasze postacie pełne niesprecyzowanych emocji, w tle zła pani. Znaczy chyba zła, bo w sumie to tylko gdzieś tam patrzy. Tak teraz myślę, że po prostu chyba lubię minimalizm. Ciekawostka. Tomb Raider Chronicles wygląda u nas tak. Ja w swojej kolekcji mam przykładowo Tomb Raidera pięć kupionego w Polsce z amerykańską okładką i tłumaczeniem z rosyjskiego ewidentnie. Przeczytam. Gra Tomb Raider pięć rozpoczyna się ze mszy żałobnej, po ukończeniu której trzy postaci, Jean Ives Winston i irlandzki ksiądz ojciec Dunstan, przypominają dawne czasy i wywołują w swojej pamięci te przygody Lary, świadkami których oni byli. Poziom z łodzią podwodną jest to złowieszcza stylizacja w duchu materiałów tajemnych, gdzie Lara przybiera się w uniform żołnierza wojsk specjalnych z modną obecnie czapeczką.
Gracz amerykański, jak wynika z obserwacji, bardziej ceni sobie nakreślenie całości w sposób wzrokowy. Dostaje odpowiedzi, patrząc na obrazek. Europejczycy zwracają uwagę na jakąś dozę artyzmu i unikalność okładek, dopowiadając sobie w wyobraźni, co ich czeka. Liczy się pewna generalizacja, o której mówiłem, i próba trafienia do największej grupy. Za dużo męskich protagonistów? Assassin's Creed Odyssey ma dwie okładki, wystarczy obrócić. A jak bardzo taki trend staje się uniwersalnym rozwiązaniem? To samo zapowiedziano co do cyberpunkowej okładki. Niektórzy zwracają uwagę na to, że tak japońscy, jak i europejscy artyści mają więcej swobody w przygotowaniu jednolitej całości, zgodnej z ich wizją pudełka, podczas gdy w U S A rządzi wywleczona z Hollywood komisyjność. Specjaliści od P R-u, marketingowcy, ludzie nie mający zbyt wiele związku z estetyką, chyba że liczby są ładne, analizują i wkładają w ręce grafików elementy, które muszą zostać zawarte, samemu wpychając kazualizację w każdą okładkę. Przeglądając te wszystkie cover arty, zauważyłem kilka popularnych trendów czy klisz. Po pierwsze, czadowy bohater ze spluwą. O ile Call of Duty rozumiem, Fallout New Vegas też, to BioShock Infinite ma do sprzedania nieco więcej niż strzelanie. Właściwie to wszystko poza strzelaniem, ale tak jak mówiłem, gra miała trafić do szerokiego grona. Jeszcze bardziej cool bohater stojący tyłem? Just Cause, Crysis dwa albo nawet Ratchet i Clank. Morda postaci wlepiona najbliżej jak się da? Splinter Cell Double Agent, God of War trzy, Dead Space dwa. Zmierzam do tego, że dziś większość grafik, jakie możemy zaobserwować, wpada w pewne klisze. Można nawet odnieść wrażenie, że grafikiem do większości z nich była ta sama osoba. Powiedziałbym nawet, że to pewien znak czasów. Teraz wiemy o grze więcej przed jej odpaleniem niż kiedykolwiek. Nie musimy zgadywać, sugerować się czymś czy kombinować, kim jest ten siwy dziad z M G S-a. Znamy go. Notabene M G S zawsze ładniejszy z tymi artami. Gry przestały polegać na zaciekawianiu. Teraz liczy się budowanie świadomości marki i tego, że gracz utożsamia gatunek z tytułem, a potem postać z planowaną zabawą. No i równie ważne, gry sprzedawane są cyfrowo, więc nie uświadczymy potrzeby sprzedania jakiejkolwiek wizji. Fizycznie.
Got something that might interest you. <laughs>
Oczywiście to, które wersje podobają się Wam bardziej, jest czysto subiektywne, dlatego nie zamierzam kogokolwiek przekonywać do swojego gustu. Choć moglibyśmy stwierdzić, że twórcy powoli odchodzą od tego rozróżniania regionów, to przecież poprzednia generacja konsol pełna jest przykładów. Ba, nawet Nintendo Switch całkiem solidnie działa w tym stylu. Weźmy Legend of Zelda, gdzie osobiście pierwszy raz od dawna wolę wersję amerykańską. Japończycy także dostali lepszą wersję, bo wskazującą bardziej na ogrom przygody Czeka Linka. Subtelna różnica, bo kadr nieco wyżej, ale i tak to robi robotę. Jakby nie patrzeć, niektóre okładki możesz oficjalnie wydrukować sobie samemu. Tutaj znów Nintendo. Obecnie już nie strzelamy aż taką tajemnicą okładek. Różnice znajdziemy bardziej w edycjach kolekcjonerskich, limitowanych czy na steelbookach, które same w sobie mogą być pewnymi dziełami sztuki. Zmieniły się też trendy i powiedzmy muskularni goście rodem z okładek Manowar też już nie świecą swoimi spoconymi klatami. Gracz często traktuje wydanie fizyczne jako element kolekcjonerski sam w sobie. Rynek się zmienił, przechylając szalę ku cyfrowym edycjom i wiedzy gracza. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie okładki są waszymi ulubionymi, może to jakieś steelbooki, a może po prostu lubicie konkretną estetykę. Tak jak ja lubię minimalizm. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.